Dzisiaj robimy duszenie trójkątne nogami. Ta technika jest taką bardzo mocno związaną z jiu-jitsu. Nawet logo, jak sobie zobaczycie, jest stylizowana literka G, tak? Ale tak jak się dobrze przypatrzycie, to też jest pokazany trójkąt, duszenie trójkątne nogami. Najpierw zaczniemy sobie od samej techniki, a potem będziemy robili dojście już do techniki, tak? Czyli pozycja startowa dla techniki wygląda w ten sposób, że moja jedna noga jest nad barkiem przeciwnika, druga noga jest pod spodem, czyli innymi słowy jego jedna ręka jest w środku, tak? I teraz <clears throat> chcę przełożyć tą rękę na drugą stronę. Robię sobie świecę, dwoma rękoma przekładam na drugą stronę, tak? I teraz ta ręka musi być tu utrzymana. Mogę ją trzymać w ten sposób, nachwytem, mogę trzymać pod chwytem. Ja wolę trzymać pod chwytem, czuję się silniejszy w tym chwycie i zablokowana ręka w łokciu. Nie tak, bo teraz jak Leszek będzie ją wyszarpywał, to ja będę pracował mięśniem. Jak ją zablokuję w łokciu, to teraz struktura działa. Jest mu dużo trudniej wyciągnąć, a mi jest dużo łatwiej utrzymać. Tak? Teraz zanim rozepnę nogi, bo dopóki trzymam nogi skrzyżowane, to kontroluję posturę przeciwnika. Tak? Potrzebuję je rozpiąć, bo potrzebuję się wysunąć. Dlatego zanim je rozepnę, kontroluję kark drugą ręką. Teraz rozpinam nogi, ale wszystko jest ciasno. Ta noga, która jest pod pachą była, idzie na biodro. Stopę kładę na biodro Leszka. I zaczynam wysuwać się na barkach na północ. Tak długo, dopóki moja miednica nie wyjdzie za głowę przeciwnika. Jak wyjdzie, dopinam tutaj nogę, tak? Palce do góry, napinając łydkę, jest dużo ciaśniej. Teraz szybkie przejście ręki na goleń. Nie tu, nie tu, tutaj, blisko głowy, tak? Teraz druga noga zamyka na kości goleniowej, nie na stopie. Na kości goleniowej, a mój dwugłowy uda nakrywa bark. Tu, w ten sposób. Tak? Teraz jak jest dobrze zapięty trójkąt, wystarczy, że kolana razem złączycie. Będzie game over. Jak nie, to łapiemy, rozluźnię trochę, żeby Leszek mógł dotrwać. Jak nie działa w ten sposób, to łapiemy dwoma rękoma za głowę i wieszamy się na tej głowie. Tu chcemy mieć ręce zablokowane w łokciach teraz, tak? I będziemy robić świecę, ale nie tak. Bo teraz ja pozwalam, żeby głowa Leszka szła do góry, a ja nie chcę, żeby ona szła do góry. Ja chcę, żeby przytrzymać ją i teraz zrobić biodrami ruch w górę, tak? Wtedy ta siła, ta boczna, dołożymy do niej siłę z góry i z dołu równocześnie, tak? Czyli jeszcze raz, jesteśmy tu, świeca, przekładam, bum, łapię za głowę, noga na biodro, wyjazd, cyk, łapię za goleń, domykam, łapię, hop. Jasne? Jedziemy.